To Tusk powiedział, więc może ma pan pytania o politykę proniemiecką Tuska. Ma pan jakieś pytania?
O pana politykę mógłbym zapytać.
Śmiało.
No, jaką pan politykę prowadzi?
Śmiało.
Propolską?
Tak, propolską, tak, właśnie propolską.
Tak? Mówiąc, tak?
I różnica między nami, fundamentalna różnica między nami a Platformą jest taka, że my nie boimy się mówić, że walczymy o polski interes.
To jest propolska polityka? A gdzie są pieniądze z KPO, proszę pana? Gdzie, tak? Gdzie są pieniądze?
Platforma, chce pan wysłuchać, czy chce pan krzyczeć? Jak pan chce krzyczeć, to proszę tam do czytelnika w Platformie, tam widywaliście się.
Dobra, możemy dalej?
Więc chciałbym skończyć. Różnica fundamentalna między nami a Platformą jest taka, że u nas imposybilizm, który jest wszechobecny u Tuska, nie istnieje. Według Tuska nie dało się zbudować muru, nie dało się przekopać mierzei, nie da się zbudować CPK, nic się nie da. Ten nieudacznik nic nie potrafił. I to jest różnica między nami. Patriotyzm w praktyce.
Szanowni Państwo, regułą tej konferencji jest to, że jedno pytanie na redakcję. Telewizja TVN zadawała już swoje pytanie. Bardzo proszę o dopuszczenie.
Ale zaraz, zaraz, zaraz. Ja chciałem zapytać, czy podziękujecie panowi dyrektorowi,
Bardzo proszę o dopuszczenie.
Ale czy pan w ogóle słyszał, że jest jedno pytanie na redakcję, czy
ale
Bardzo proszę, kolejna
nie?
ja myślałem, że ja chciałem zadać jednak pytanie.
redakcja.
Czy
Dobrze, ale
A ja bym chciał, żeby było
podziękujecie panowie
dajmy
jedno pytanie na
dyrektorowi
szansę.
redakcję.
generalnemu Lasów Państwowych za jasną deklarację wsparcia, za jasną deklarację wsparcia kampanii wyborczej prawicy?
Dajmy szansę innym redakcjom, panie redaktorze. Panie redaktorze, dajmy szansę innym redakcjom.
Odpowie pan, no przecież to krótko. Czy podziękuje pan, czy jest pan zadowolony?
Panie redaktorze, ja chciałbym usłyszeć pytania innych redakcji, naprawdę, bo koledzy czekają i się niecierpliwią. Naprawdę to jest nieuczciwe to, co pan robi wobec innych redakcji.
Dlaczego? No ja stałem sobie grzecznie w kolejce i czekałem.
Bardzo proszę.
No teraz...
Jedno pytanie na redakcję, jesteście państwo z jednej redakcji. Bardzo proszę, kolejna redakcja.
No dobrze, a nie może pan odpowiedzieć po prostu drugie pytanie?
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
A dlaczego jedno pytanie na jedną redakcję? A może dwa pytania na jedną redakcję?
Bo chcielibyśmy, aby każdy miał możliwość zadania pytania.
A to każdy zdąży.
Bardzo proszę.
Już by pan odpowiedział.
No nie wiem, ile koledzy mają czasu. Bardzo proszę, a widzę, że się niecierpliwią. Bardzo proszę dopuścić dziennikarzy.
Dobra, proszę bardzo. Czyli nie odpowie pan, nie skomentuje pan deklaracji politycznej dyrektora Lasów Państwowych.
Bardzo proszę. Panie redaktorze, ja rozumiem, że to są pytania od Donalda Tuska.
Nie skomentuje pan tego dla nas. To są pytania nie, to są pytania o dyrektora Lasów Państwowych.
Rozumiem, że Donald Tusk już nacisnął. Już nacisnął Donald Tusk, rozumiem, tak?
Pytania o dyrektora Lasów Państwowych.
Już zapomniał, jak chciał sprzedać lasy.
Chciałbym...
Panie redaktorze.
A ktoś sprzedał lasy?
Zapomniał już Tusk.
Panie redaktorze, bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dobrze, już wystarczy.
Czyli nie odpowiecie panowie.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dobra.
Państwo w ogóle chyba średnio jesteście zainteresowani tym, co mamy do powiedzenia, bo w ogóle nie transmitujecie tej konferencji, także bardzo
Właśnie.